W oddali widzimy stadion. O, tam, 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 tam.
Korrida chyba.
No, albo corrida to jest.
Tam walki byków były.
A, corrida, corrida. Już mogli zrobić serpentyny, no nie? A nie taki zjazd, kurczę.
No, a nie no, z góry.
Zimą to tu jest nie do wyjechania, to tutaj wyciągarka u góry by musiała być.
Ale oni tu nie mają zimy, Grzegorz, oni zimy nie mają.
Wiem! No mówię, jakby to było zimą.
Oni jeżdżą cały rok na letnich oponach.
No wiem, kochanie.
No, euro dwadzieścia. No, z groszami. Także tu tankujemy, tak?
Hania, daj mi na twój portfel.
Już. Ale nas poprowadziło do samego morza. Grzegorz twierdzi, że można jechać. Nie można, bo się nie zmieścimy.
W dzisiejszym odcinku przemieszczamy się z Almerii do Malagi. Pokażemy Wam dwa fajne miejsca do stacjonowania. Pokażemy Wam, co zwiedziliśmy w Maladze i zapraszamy na odcinek. I jedziemy teraz z Almerii. Staramy się jechać na Malagę. I zobaczymy, jak nas poprowadzi, czy bliżej morza.
Wracamy się, bo tam nas wyprowadziło na autostradę. No i teraz przynajmniej widzieliśmy Almerię z góry.
To jest właśnie port w Almerii.
Almerii. Także zwiedzamy sobie Almerię. Bardzo duże miasto. Teraz jedziemy sobie wybrzeżem. Zjechaliśmy z autostrady. Pojedziemy dłużej, ale ładniejsze widoki.
No, widoczki ładne, tylko żeby na główkę coś nie spadło.
Stoją kamperki wzdłuż, ale tu jest chyba płatne, tu jest parkomat. Możemy jechać do następnej. Zobaczyć, że tu na basen przyjechali z dziećmi. Cały czas szukamy miejsca parkingowego, ale wjeżdżamy na kamperplac zobaczyć, czy tam są miejsca.
No, dojeżdżamy do nowego miejsca. Zobaczymy, chyba nie ma miejsc. Zobaczymy, tam chyba stoją przed. W lewo. W lewo. Czekają na, aż ktoś wyjedzie chyba.
Chyba nie będzie miejsca, bo to wyglądało tak, że tam jest zapchane i chyba ludzie tam stoją pod bramą kampery i czekają w kolejce, aż ktoś wyjedzie.
No. Tak, wcześniej trzeba przyjeżdżać na takie miejsca. No, straciliśmy tam czas. Myśmy tam ponad godzinę chyba stracili tam w tym miejscu. Mieliśmy tu od razu jechać. Tu jest wjazd, a gdzie jest Roman? Tu stoi. O, tu stoi Roman już. O, są miejsca.
Ja.
Są. Idziecie tam, tak?
Mamy zabukowane dwie doby, ale powiem Wam, że było bardzo ciężko znaleźć dzisiaj coś do, do przenocowania tutaj już w rejonie Malagi. Z tej racji, że tu po prostu nic nie ma, takich kempingów, placów nie ma. I ten akurat żeśmy znaleźli przez Park for Night. No i stoimy, dokładnie stoimy przy morzu. Już Wam pokazuję. Tu widzicie między kamperami. A my zaraz idziemy się przejść właśnie i zobaczyć plażę. Kemping kosztował dziewiętnaście euro za dobę. Kemping, kamperplatz. dziewiętnaście euro za dobę i to jest z prądem. Jedynie za prysznic trzeba płacić euro, ale nie wiem za co, czy za cały prysznic, czy za litr, czy za czas jakiś. Te, tutaj akurat nie wiem. Ale serwis, wszystko jest w cenie. Internet jest płatny. Nie wiem ile, bo my mamy swój internet. Przeszliśmy przez bramkę. Okazuje się, że się tylko przykłada tą kartę tam do tego, do tego yy, czytnika kodów i jesteśmy na plaży. Także to jest taka odległość. O, tu jest nasz kemping, kamperplatz.
Jest ścieżka, można nawet dzisiaj rowerami się przejechać przez was.
No, a tu mamy plażę. Tutaj leci ścieżka rowerowa.
Wzdłuż morza i leci ona aż tam w drugą stronę, aż do tej skały. Więc może nawet dalej, więc my, my zjemy, my zjemy po prostu i, i sobie popłynie, po, popłyniemy, pojedziemy rowerami.
Nie, mi się wydaje, że dalej.
Witam Was ponownie. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj wyjeżdżamy na wycieczkę rowerową do Malagi. Myślę, że dojedziemy, bo to nie, nie jest tak konkretnie na mapie zaznaczone ta trasa rowerowa, ale będziemy próbować. Yy, pogoda dzisiaj mamy taką, jaką mamy, ale fajnie, bo przynajmniej ten upał ustąpił i właśnie będzie fajnie, fajny, yy, fajna pora na jeżdżenie rowerem. Cała trasa rowerowa prowadzi właśnie o samym takim nadbrzeżem. Z jednej strony mamy drogę, autostradę, a z drugiej mamy morze, a środkiem leci yy, nasza trasa rowerowa. Patrzcie, jak super. Świetnie to wygląda, naprawdę. I jadąc gdzieś około, ja wiem, może pięćset metrów, może kilometr odjechaliśmy i jest parking, gdzie kampery stoją i kosztuje jedno euro. Także tak to wygląda. A tutaj zostawiamy pamiątkę. O. I tak właśnie wygląda ten parking za jedno euro tu przy oceanie, przy morzu. Tutaj idzie droga u góry, no ale u nas na naszym, na naszym kamperplacu, gdzie stoimy kawałek dalej, no też drogę słyszymy. Ale fajne miejsce. Tutaj mijamy taki pasaż, deptak taki wzdłuż plaży, który biegnie. Tu po drodze, tu można zjeść, napić się czegoś. No. Mule można kupić. Tu macie ceny tego, co jest tutaj w tej gablotce.
To tak jak ten śledź z bułką.
Mhm. Podobnego.
No. I taka właśnie. One się tu smażą tak do, trochę dalej od tego ognia. Super. O, jesteśmy w El Palo. Ale z czego on robi ten sok?
Żywce? Z oliwek chyba wyciska, bo tam jest żółte. Tu ma w skrzyni oliwki.
Nie, tu... Aha, tu. No.
To on z tego.
Kurczę, ciekawe ile to taki... Co biorą za taką usługę, nie?
Nie wiem.
Albo trzy sześćdziesiąt.
No.
Gdyby taki słoik wziął. No, czosnek marynowany.
No, te, te marchewki.
Mm. Dobra, chodź, poglądam się. A patrz jakie pomarańcze, Hania. Widziałaś jakie pomarańcze? Takie pra- prawdziwe.
Ale one nie, mogą nie być soczyste.
Dwa kilo, dwa euro. No bo to już na dwa kilo wychodzą trzy pomarańczki takie wielkie. Nie?
Są granaty.
Mm. Tu masz gospodarstwa.
No, swoje.
Mm. Platany.
Bakłaż.
No tutaj widzicie różne orzesz, orzeszki.
To są suszone owoce.
Mm. Chyba
Ja myślę, jak pójdziemy z powrotem, zobaczymy.
tu pełno słodyczy. Pełno słodyczy.
To są warzywa też. Arbuz. Mm.
Arbuz.
No, ale nie będę tego wozić.
No nie, teraz nie.
No.
Pomidory tu są, widzisz.
Są też pomidory.
Pomidory można wziąć.
Euro jak mi dasz, to wezmę to wezmę.
A cinco euros la caja de mango ya de manga, espectacular.
Za dwa euro całą skrzynkę pan nam sprzedaje.
cinco euros la caja de manga, ¿eh?
Pyszne. On to jest od pana z ogrodu.
Słuchaj, Grzesiu.
Cinco! O, cinco!
Co, ile? Sześć.
Pięć.
Pięć.
pięć euro.
A, a to masz w papierku. Dobrze, ale owoce super od tego pana. Tu jest papaja, taka mała. Tak? Na, na Dominikanie, ale fajne granaty są. Dobra, dzisiaj jemy, dzisiaj jemy te. Ale pyszne, pyszne to jest.
Po drodze mamy taki tutaj park eukaliptusowy, a w tle mamy Morze Śródziemne. My jedziemy dalej.
A tam u góry mają gniazda.
Aha. No.
Czy to kamera to takie?
Jedziemy.
Jedziemy dalej.
I takie mamy widoki po drodze. Wzdłuż ścieżki rowerowej. Bardzo fajna ta ścieżka rowerowa. I dojedziemy do samej Malagi. Do centrum Malagi, na Stare Miasto prawdopodobnie. Jadąc tymi deptakami. A tam na kajtach pływają. A w oddali widzimy port w Maladze.
Piękna jest ta promenada, powiem wam. Naprawdę super to wygląda. Super się prezentuje. Bardzo mi się podoba właśnie, że tą promenadę zrobili wzdłuż całego tutaj brzegu właśnie w Maladze. Piękne to jest. I w ogóle te, te, takie powietrze, ten klimat taki jest, że cały czas wieje od morza i te słoneczko teraz wyszło, no przecudownie, przecudownie. Oglądajcie. Naprawdę piękne to jest. Jesteśmy na plaży w Maladze. Ładnie to wygląda. Fajnie, że jest po sezonie, bo nie ma tak dużo, tak dużo ludzi, nie? Okej, jesteśmy, jesteśmy w porcie w Maladze. Zobaczcie, tutaj stoją takie duże wycieczkowce. Tutaj stoi wycieczkowiec. A my jedziemy teraz na starówkę.
Pożyczania samochodu.
Ale jest duży, piękny. O, tu przejeżdżamy drugą część portu, a tu mamy latarnię morską w Maladze. Muszę też jeszcze patrzeć, bo mam tutaj włączoną, o, mam włączoną nawigację, bo jedziemy już teraz na starówkę. No i jesteśmy w pierwszym miejscu. Jest katedra i mamy deptak. Bardzo dużo Polaków, wszędzie teraz słychać polską mowę. Zobaczcie, ile ludzi. My pozostawiliśmy rowery na dole i idziemy piechotą teraz.
Zrobiliśmy sesyjkę zdjęciową i ale tutaj korida. Idziemy jeszcze na szczyt. Doszliśmy do samej góry i, i tam jeszcze był wstęp na sam, na sam, tam, na samą górę, ale to nie trzeba wchodzić.
Na zamek.
Chyba trzy i pół euro od osoby.
Tak?
Także jak ktoś ma chęć, to może sobie tam.
Właśnie. A my zostawiliśmy jedną osobę na dole, także nie wchodziliśmy, bo pilnuje nam rowerów.
Basia, Basia została.
Basia nam pilnuje rowerów.
Została. Widzowie już poznali naszą przyjaciółkę Basię, że muszą wszyscy uważać tutaj. Idziemy do Teatru Romano. Sfilmujemy wam to. No i teraz macie w pełnej okazałości teatr. Tak to wygląda tutaj. Kolejne miejsce do odhaczone, jak się to mówi. No, a tak wygląda z tej perspektywy Teatr Romano. No jeszcze po drodze tutaj mamy takie fajne palmy. Zobaczcie, jak one są wygięte. Nie wiem, czy to widać. O, teraz widać. I jedziemy ścieżką rowerową. Wracamy z powrotem i szukamy knajpy jakiejś dobrej, żeby coś zjeść.
Tabletki. Paella z łososiem
Tu będziemy jedli paelę. Tam będziemy zamawiać paelę. My wybraliśmy z Hanią y, tą z łososiem, owoce morza i obrane są te owoce morza.
To by było dobre. siedemnaście. Obrany już.
No. Dostaliśmy paelę. Taką zamówiliśmy z łososiem, z owocami morza.
Ale dno ja sobie już przełożyłam, bo sobie studzę, ale fajne krewetki
Ania też to samo.
Basia pójdzie sobie tu do Biedronki.
są.
Zamawiamy. No.
I Romeo y, pizzę.
Oby... Myśmy sobie, Grzegorz, ale jeszcze nie dokończyłam, zamówiliśmy sobie z obranymi owocami morza pizzę. Także mamy obrane wszystko.
Super.
Tak, i łosoś, ale bardzo smaczna.
A Basiu, Basiu, Basiu czeka.
Basiu czeka.
Nikt ci nie kazał iść do ubikacji. Nikt.
O, Barbarka dostała opóź- z opóźnieniem, ale zrehabilitowali się i dali więcej łososia.
No nie zrozumieli.
A tu dostała w przeprosinach dostała taki, całe takie serki z paluszkami.
No ale z paluszkami.
No i zapłaciliśmy za dwie paele i za dwa piwka czterdzieści jeden euro. Na tle ognia sobie zdjęcie możesz zrobić. Dzień dobry, witam Was. Dzisiaj wyjeżdżamy z tego parkingu pod Malagą, właściwie w Maladze. E, robimy serwis, woda, toaleta i, no i wszystko, co jest z tym związane. I jedziemy, jedziemy na taki parking, który wczoraj żeśmy znaleźli. Też tu jest przy morzu i chcemy tam zajechać i tam przenocować. A jutro pojedziemy, jutro mamy plan na miejscowość Ronda. Także nie wiem, jak to wszystko dzisiaj się nam poukłada, ale na razie jest wszystko fajnie. Dzisiaj się pogoda poprawiła, słonecznie cały dzień. Od rana nie było tego deszczu w nocy. No. Ja jeszcze muszę iść oddać, bo tu są takie karty na furtkę na plażę. Karty magnetyczne, muszę tą kartę iść oddać. Tam jest kaucja chyba jeden euro. I jadę na... Roman już pojechał, a my trochę później, bo jeszcze wam zagrywałem film. Się ładował na, z Barcelony i się wrzucał, ale strasznie wolno, całą noc i... No ale to, to jest inny temat. Dobra, idę kończyć serwis i jedziemy.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj staliśmy w takim miejscu. Jest to ten parking, który pokazywaliśmy wcześniej w filmie. Dzisiaj wyjeżdżamy, jedziemy do miejscowości Ronda. Tam mamy taki kamperplac na oku. Jedną z dzisiejszych atrakcji będzie stumetrowy most, który został zbudowany w piętnastym wieku i podzielił Rondę pomiędzy chrześcijan i Arabów.